Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem e, piwo z supermarketu, z Sainsbury's e, i jest to London Porter, pięć procent alkoholu, e, uwarzony przez e, Badger. Dlaczego wspominam to, że to Badger? No, istotne, prawda? Ale miałem już kiedyś, ładnych parę lat temu, też London Porter z Sainsbury'ego, ale uwarzony przez Shepherd's Nim. W ich oryginalnej, takiej lekko, e, um, jakby to powiedzieć, ściśniętej butelce, bardziej pękatej. E, no taka byle jaka ta etykieta. E, piwo jest w takiej serii Taste the Difference. Niby takiej lepsiejszej. Ja wiem, jak to powiedziałem. Um, bogaty um, słód palony i ciemne, nuty ciemnej czekolady. Ten londyński porter jest uwarzony z bogatych palonych słodów i e, Angiels-, English Golding i Challengers e, chmieli, które dostarczają e, zbalansowanej, zbalansowanego, pełnego, ciemnego ale z nutami ciemnej czekolady. No i ten styl piwa oryginalnie no, został, e, powstał w Londynie w tysiąc siedemset dwudziestym drugim roku z jego charakterystycznym ciemnym kolorem i bogatym smakiem. Ok. I teraz co mamy w składzie? Zawiera słód jęczmienny i sulfaty. Może zawierać pszenicę. No i tutaj jest napisane, że jest to uwarzone przez, uwarzone i zabutelkowane przez Halls and Woodhouse, Dorset, czyli Badger.
Kapsel to jest Taste the Difference. I przejdźmy do piwa. Jak jesteście oczywiście zainteresowani, no to możecie też obejrzeć tą starszą wersję piwa, e, warzoną przez Shepherd's Nim. Czemu nie? E, ciemnobrązowe, nieprzejrzyste. Tu może troszeczkę tylko leciutkie, takie rubinowe i, i jaśniejsze, i jasnobrązowe przebłyski. E, piana mi opadła. Ona była taka beżowa. O, dobrą pęcherzykowa, kremowa, ładna. Aromat jest mm, przyjemny. Yy, mieszanka słodowości, palonych nut, e, czekolady, trochę kawy, lekka owocowość. Całkiem, całkiem przyjemnie. E, tak kremowo. Okej. Wasze zdrowie. Bogate, pełne. Delikatne nasycenie. E, sporo paloności. E, nuty kawowe. Ale bym nie powiedział, że to jest w pełni um, a i czekoladowe, ale nie powiedziałbym, że to jest w pełni um, gorzka czekolada. Jest trochę słodyczy. Nieco takich nut y, kopiko. Bardzo lubię kopiko. Um, słodka kawa. E, nieco owocowych nut. A całość kończy się bardzo brytyjsko, właśnie tymi e, chmielowymi, e, brytyjskimi chmielami. Jest ziemiście i lekko ziołowo. Tak. Golding i Challenger dają takie nuty. Jest przyjemnie. E, bogaty smak, dosyć kremowo, delikatnie, subtelnie. Dobrze zrobiony e, porter. On nawet przez to, że ma takie pełne ciało, on troszkę idzie do stoutu. Ale trzeba pamiętać, że kiedyś to był jeden styl. Był porter i był stout porter, mocny porter. E, no a później już tylko zaczęli ludzie mówić, czy, czy chcą stouta, czy portera. Tak? E, no i to się trochę rozjechało. Później, w czasach pierwszej, później drugiej wojny światowej, Kiedy były restrykcje, jeśli chodzi o e, dostępność słodów, no to e, zawartość alkoholu spadała, zawartość słodu spadała. Te piwa stały się inne niż w osiemnastym wieku. Zdecydowanie lżejsze, e, nie aż tak mocne. No a kiedyś to było podstawowe mm, piwo tragarzy w Londynie, którzy przenosili towary z portu e, do mieszkańców, ogólnie między sobą. To już nie musiał być portowy tragarz. No i dlatego wzięła się e, nazwa porter. No i ci porterzy, którzy są w hotelach, teoretycznie powinni nosić wam walizki. <laughs> No, no, no. Stąd ta nazwa niby. E, ale wiecie co? To piwo jest bardzo dobre. E, przyjemne, takie właśnie delikatne, ale bogate, ładnie zbalansowane, przyjemne. O ile pamiętam, to piwo Shepherd's Mill też było bardzo dobre. E, teraz już nie pamiętam szczegółów, to było ładnych parę lat temu, ale podobało mi się. E, może było bardziej kwaskowe. Wiecie, jak macie taką na przykład no, kwaśną kawę, jak krunąg albo coś w tym stylu. E, tak coś mi się y, przypomina, ale e, piwo jest bardzo dobre. Jak mieliście szansę oba próbować i pamiętacie to stare, porównujcie z nowym, dajcie mi znać, czemu nie? To mi się podoba. E, nie pamiętam, żeby Badger miał londyński porter w swoim wykonaniu. Mają portery, ale londyńskiego to chyba nie. Także specjalnie zrobione dla Sainsbury'ego, dobre piwo, przyjemne. A warto spróbować. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo. Tak, tak, to to i to, to, to. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie. Cheers.